Pozdrowienia z Irlandii. A siedzimy sobie na rybach. Gdzieś w dolinie, Czarnej Dolinie. Was tu jeszcze nie było, ale może kiedyś będziecie. Widoki nie za ciekawe. Taka typowa, typowa Irlandia. Ja sobie siedzę na rybach. Zrobię wam zbliżenie dolinki. Tam ludzie też mieszkają jeszcze. No to pozdrowienia dla mamy, taty, babci, jednej, drugiej i dziadka. Nie wiem, czy mnie słychać, bo tu wiatr bardzo wieje. Ale jest tak. Jeszcze widok za mną. Całkiem sympatycznie. I do zobaczenia.